Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić zawieszenie samochodowe z serii Road and Track, które będziemy montowali do Volkswagena Golfa. Nazywam się Przemek Duliński, pracuję w firmie F F Sport. Po otwarciu pudełka znajdziemy tu cztery amortyzatory, klucze do regulacji napięcia wstępnego. W tym zestawie akurat mamy jeszcze system do regulacji napięcia wstępnego sprężyny do tyłu, komplet sprężyn i wszystkie elementy, które potrzebujemy do montażu. Zawieszenie Road and Track to nie tylko zawieszenie do jazdy codziennej. To jest także zawieszenie, które możemy używać na track dayach. Czym się charakteryzuje takie zawieszenie? Zawieszenie posiada jedną regulację siły tłumienia odbicia, tak zwany rebound, który jest zbalansowany z siłą tłumienia dobicia, czyli tak zwaną kompresją. Przednie amortyzatory regulator posiadają w dolnej części kolumny MacPhersona, zaś tylny amortyzator posiada regulację także w dolnej części przy dolnym punkcie montażowym.
Zakres takiej regulacji jest dość duży, bo od zamknięcia regulacji do otwarcia jest to dwadzieścia osiem klików. Nazywam się Tomasz Skinder, pracuję w firmie F F Sport i zajmuję się ustawieniem zawieszeń w samochodach. W prosty sposób, na przykład na torze, zamykając regulatory, o daną wartość możemy zmienić charakterystykę amortyzatora. Bazowe ustawienia amortyzatora wskazane przez producenta są w zakresie dla jazdy na torze od zera do siedmiu klików, dla jazdy na suchej nawierzchni od pięciu do dziesięciu i dla jazdy na mokrej nawierzchni od dziesięciu do dwudziestu klików.
Amortyzatory Road and Track wyposażone są w unikatowy system D F V, tak zwany system podwójnego tłoczyska, który odpowiedzialny jest za utrzymanie przyczepności w ekstremalnych warunkach. Jest to system, który jest odpowiedzialny za tak zwany high speed, a, czyli w momencie najeżdżania na jakikolwiek łupsy lub wpadania w dziurę uruchamia nam się drugi system tłumiący, przez co następuje zwiększenie przepływu oleju, koło zaczyna wychodzić znacznie szybciej, przez co nie traci przyczepności z nawierzchnią. Jest to jedyny amortyzator na rynku, który posiada taki system.
Praca amortyzatorów jest o wiele skuteczniejsza, przez co mamy lepszą reakcję na kierownicy, większą przyczepność na kołach, a także, co bardzo ważne, dużo lepsze hamowanie.
Dzisiaj zamontowaliśmy zawieszenie Road and Track w Golfie. Po montażu ustawiliśmy wysokość samochodu po to, żeby dobrać prawidłowy balans, a co za tym idzie właściwe prowadzenie. Zawieszenie Road and Track jest w pełni serwisowalne. Znaczy to, że wszystkie elementy można wymienić. Jeżeli wymagania klienta są wyższe niż w założonym zestawie, można pod jego wymagania zmienić charakterystykę pracy amortyzatora.
Bardzo ważna rzecz. Niektóre samochody obecnie wyposażone są w elektroniczne systemy regulacji zawieszenia. Po wypięciu takiego systemu pojawi nam się zapewne błąd. Żeby uniknąć tego problemu, potrzebujemy Cancellation Kit. Jest to zestaw czterech rezystorów, które włączamy w oryginalny układ. Po zastosowaniu Cancellation Kitów pozbędziemy się błędów, które mogą się wyświetlać na desce rozdzielczej. Dziś prezentuję Wam zawieszenie do Volkswagena Golfa, ale Ohlins Road and Track to nie tylko Volkswagen. Posiadamy bardzo szeroką ofertę praktycznie do wszystkich sportowych samochodów, które znajdziecie obecnie na rynku. Zapraszam na ohlins kropka p l, tam na pewno znajdziecie zawieszenie do własnego auta.